Jestem tutaj wraz z wujkiem Paolo i dzisiaj zjem w jego nowej restauracji.
Oj, przyjacielu, zobacz! Zapraszamy!
Ja mam na imię Maciej i dzisiaj jem u wujka Paolo.
<laughs>
Gdybyście mi rok temu powiedzieli, że trzeci raz w ciągu tego roku przyjadę do Redy po to, żeby zjeść pizzę u gwiazdy TikToka wujka Paolo, to bym nie uwierzył. Rok temu tutaj w Redzie byłem, odwiedziłem słynny lokal w garażu przy Topolowej. Potem wiosną tego roku byłem w Salumerii, gdzie była nie tylko pizza rzymska, ale też bardzo smaczne panini, czyli włoskie kanapki. No i teraz, 3 tygodnie odkąd ja to nagrywam, wujek Paolo otworzył Casa di Paolo, które jest już taką restauracją z prawdziwego zdarzenia. No i tutaj jest i on.
Oj, Maciej, przyjacielu, zobacz! No witam serdecznie u wuja! <laughs>
Pokaż mi tutaj, jak to tutaj wygląda teraz.
No troszkę się pozmieniało, słuchaj, od czasu Topolowej, tam gdzie zaczęliśmy, pierwszy raz się poznaliśmy. Nie wiem, czy pamiętasz, strasznie padało i w ogóle był problem taki wtedy, że jak stałeś u nas w lokalu, też byli goście, to już był ścisk, nie? No tutaj takiego ścisku nie ma, nawet jak będzie padać, zapraszam. Można usiąść, można się rozgościć, tam jest piecyk, słuchaj, tutaj się je. No tak staraliśmy się urządzić to w jakiś taki fajny sposób, komfortowy, jakoś zagospodarować tą przestrzeń. 170 metrów, tam 25. <laughs> Były 3 miejsca siedzące i było 15 miejsc stojących. Przy beczkach i pod drzewem taki stolik był. Tutaj te beczki też są. To jest chyba łącznie, nawet nie wiem, z 70 miejsc takich siedzących.
To duży progres, duży progres, naprawdę.
No troszkę tak, troszkę się <laughs> pozmieniało. Tutaj wyjadacz stary, porządny, naprawdę. Fakura. Można mieć szczęście działać z takim super gościem.
Rok temu też na łopacie.
Też, na piecu, na łopacie, ekspert od wypieku, słuchaj. Teraz mieliśmy wyzwanie obaj, to przenieśliśmy się, zobacz, na piec elektryczny. Elektryczny, który pracuje w zasadzie tak samo jak piec opalany drewnem, z którego pizza, zobacz, jak ona się od razu podnosi tam w środku. Dziś jest tak potężna komora cieplna, grzana z 4 stron. Masz jeszcze takie specjalne szyny u góry, które opuszczasz, żeby więcej zaparowania zostało, więcej tej pary wodnej zostało, przez co to wpływa dobrze na wypiek ciasta. Zobacz, ile minęło, nie wiem, z 60-70 sekund. Pizzę zaczynamy obracać. Pieczemy ją w temperaturze 430 stopni. Ma być bardziej klasika, taka chrupiąca, z podniesionym rancikiem, ale ciasto ma chrupać, ma być sztywne, ma się trzymać. O, tak to właśnie wygląda. Powiem wam szczerze, że byłem zawsze fanatykiem wręcz pieca opalanego drewnem. Na początku odmówiliśmy temu lokalowi tutaj, ze względu na to, że jest to park handlowy i żeby w ogóle tu wprowadzić piec opalany drewnem, to na etapie już projektowania w ogóle budynku trzeba by tu umieścić klatkę przeciwpożarową, czy pożarową, jakieś takie w ogóle rzeczy tam mówili. Ja zrezygnowałem z tego lokalu wtedy, ale potem pojechaliśmy tak na testy, na próbę z naszym ciastem sprawdzić je w Warszawie na tym piecu.
Ale pachnie.
Z 1 do 1, w zasadzie ja byłem w szoku.
Ja się wtedy obudziłem, że nie ma też co w życiu być zamkniętym na pewne rzeczy. Trzeba najpierw spróbować, a potem oceniać. Bo ja zawsze tak mówiłem, elektryk, nie, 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 musi być drewno, musi być płomień. A postawiłem sobie za punkt honoru to, żeby pierwszy lokal z miejscami do siedzenia powstał w Redzie. Tutaj otworzyliśmy lokal, pierwszy nasz, ten na Topolowej, tu wyrośliśmy. Teraz gdybyśmy sobie poszli do Gdańska, tu zamknęli na przykład, czy zostawili tylko nadal dowozy. Uważam, że to było troszeczkę nie w porządku wobec mieszkańców Redy, z którymi tutaj wyrastaliśmy. Stary działa jak najbardziej, realizuje teraz dostawy na dowóz, także tam pierwsze takie dziecko, pierwsza perełka, nie mogliśmy tego zamknąć, nadal działa, jest pozytywnie. Mieliśmy tam małą przerwę, za co też niektórych bardzo serdecznie przepraszam z tego miejsca, że też niewystarczająco poinformowaliśmy. Krótką przerwę związaną z tą logistyką, całym przenoszeniem się tutaj. Musieliśmy wstrzymać dostawy na około 2 tygodnie, teraz już jesteśmy, ruszamy. I znaleźliśmy super rozwiązanie na to, jak bez ognia piec identyczną pizzę, jak serwowaliśmy do tej pory. O smaku jest 1 do 1. I tutaj przed nami dużo roboty i dużo pracy widzę w internecie na temat obalenia pewnego mitu. Mitu, który do końca, jak ktoś chce wierzyć, niech wierzy, nie? Ale chodzi o pewien aromat pizzy z pieca opalanego drewnem. Że tam jest aromat drewna. Dużo osób narzuca, że tutaj teraz już nie ma. Ale tam też nie było. Pizzę się piecze na ogniu, pizzę się nie wędzi w dymie. Znaczy jest zakazane podnoszenie tej pizzy. Tam czasami jak się zbierze lekki dymek, jak drewno jest bardziej mokre, a ten obraz nie przegoni to, żeby się uwędzić pizzę, żeby mieć aromat drewna, nie? Jak nie upieczesz tu, chodzi tylko o samo ciepło, komorę cieplną, o dobrze zaizolowaną komorę cieplną, o temperaturę.
Ja pamiętam, że sam kiedyś parę razy używałem takiego sformułowania, że pizza ma aromat drewna, którym był opalany piec. No ale to tak nie jest. Ten aromat mogłem czuć w pizzerii, w której taki piec stoi, ale nigdy sama pizza jednak takim aromatem nie może przesiąknąć, bo to właśnie nie o to chodzi. A chodzi tylko i wyłącznie o temperaturę, która jest w tym piecu i to, czy ona jest utrzymywana, czy jednak nie.
Wszystko, jeżeli chodzi o pieczenie pizzy, rozbiega się o temperaturę i o to, jak ta temperatura w danej komorze i to źródło ciepła jest intensywne, jest utrzymywane. Jeżeli masz bardzo dobrze zaizolowany piec elektryczny, a tutaj to już masz w zasadzie najwyższą możliwą półkę, jest grzany z czterech stron. A jeżeli masz elektryki za 2, 3, 4, 5 tysięcy złotych, otwierane, z których za każdym razem jak go otwierasz, ucieka ci to ciepło i te grzałki powolutku sobie tam grzeją, to ta pizza, jak ją włożysz, ona się czasami wręcz ugotuje, zamiast upiec porządnie. Ciasto będzie brązowe, a wszystko na środku się tak spiecze, wysuszy. To jest ta różnica w ogóle w pieczeniu pizzy. W ogóle w Polsce jeszcze przed nami długa droga, już zrobiliśmy mega, mega postępy na przestrzeni ostatnich, tak jak pamiętam, w zasadzie 15 lat, ta transformacja pizzowa od tej pizzy takiej zwykłej, osiedlowej do tej pizzy, jakie mamy dzisiaj, no to jest wow, to jest mega przeskok, nie?
Ile taki piec kosztuje?
W granicy 100 tysięcy złotych. Jedną rzecz taką muszę się podzielić swoją uwagą i dodać. Ja byłem ogólnie zawsze przeciwnikiem pieców elektrycznych. Ja chyba widzę jednak przyszłość w elektrykach. Praca na tym piecu jest tak komfortowa, wygodna i tak stabilna, bo tu ustawiasz stałą temperaturę. Ta temperatura zawsze jest taka sama.
A na piecach opalanych drewnem z kolei, tak coś mogę się podzielić moim doświadczeniem. Jak już wypiekaliśmy jakąś ilość pizz, mieliśmy straszne problemy z utrzymaniem temperatury dolnego szamotu przy bardzo dużym ruchu. Przy 500 pizzach ten dolny szamot, często zmniejszaliśmy ilość wypiekanych pizz, czas się wypieku wydłużał, bo szukaliśmy tego ciepła. Tutaj jest bardzo stabilnie, w zasadzie wrzucamy cały czas po 6-7 pizz, możemy wrzucać i ta temperatura cały czas, ten ubytek się odnawia, więc jest to dla nas mega komfort, mega. Też jak jeszcze zwrócisz uwagę, nie ma tutaj żadnych klapek, żadnych drzwiczek. Jest to dokładnie taka sama konstrukcja podobna tego wejścia i komory jak w piecu opalanym drewnem. Jest to, uważam, bardzo, bardzo na plus. Dobrze to świadczy o tym piecu. Jakby trzyma stabilnie temperaturę. Dlatego tyle o nim gadam, się strasznie jaram tym urządzeniem. Coś jakby dziecko dostało naprawdę taką fajną zabawkę marzeń. Bardzo ułatwia nam to pracę, życie, pizze wychodzą jeden do jednego. No i dzięki temu też możemy być tutaj w tym lokalu i robić to, co robimy. Ja jestem bardzo ciekawy, bo próbowałeś pizzy na Topolowej rok temu, rozmawialiśmy. Ja wtedy mówiłem, że moje największe marzenie otworzyć lokal z miejscami do siedzenia. Tam miały być dwa piece, jeden do Neapolitany, drugi do Classic. Duży parking, ogródek, piec opalany drewnem. W sumie dwa będą w środku. <laughs> Ale to okazało się niemożliwe, to jeszcze ze 100 metrów lokalu byłoby potrzebne, żeby to całe zaplecze, wszystko piece dostawić. Jestem bardzo ciekawy, jak Ci właśnie ta pizza dzisiaj tutaj posmakuje, jak ją porównasz do tamtej, którą jadłeś. Jeżeli chodzi o składniki, nie zmieniło się nic. I się nigdy nie zmieni. Nowa pizza, tą, którą jadłeś też kiedyś w Salumerii, pizza Romana, z guanciale, z pecorino, cebulka, dużo pieprzu świeżo zmielonego już po upieczeniu, petarda, jedna z moich ulubionych pizz. Jest pizza z mortadelą, bo takie pizze typu tam z burrata, mortadela lepiej się sprawdzają na miejscu, na świeżo niż na dowóz, więc też je mamy. No i doszła pizza TikTokowa, słuchaj, 7 serów. 7 włoskich serów bez sosu pomidorowego. Genialna kompozycja, naprawdę. Jem ją codziennie, jest naprawdę cudowna. Jeszcze planuję zrobić taką małą niespodziankę niedługo i zrobić najbardziej serową pizzę świata. 50 serów na pizzy, stary. Jestem bardzo ciekawy, co z tego wyjdzie, bo 7 jest genialne, nie gryzą się, fajnie się zazębiają te serki. To jest aktualnie moja ulubiona pizza, którą bardzo często jadam, capricciosa. Szynka, pieczarki, karczochy i oliwki. Oczywiście sos sosik pomidorowy, mozzarella. Zobaczcie, jak to ciasto w ogóle fantastycznie tutaj chrupie. To, co się udało wprowadzić z racji miejsc do siedzenia, to są też takie małe przystaweczki na szybko. Te przystaweczki też będziemy rozszerzać. Mamy super sery, mamy super wędlinę, ale to już troszeczkę po sezonie, jak tutaj się sytuacja troszeczkę uspokoi, albo się nie uspokoi, zobaczymy, ale po sezonie będziemy te przystaweczki fajnie rozszerzali. Mamy oczywiście desery, tiramisu pistacjowe, pizza z Nutella, słuchaj, cannolo. No i pizza oczywiście, doszły pizze z TikToka, słuchaj, 7 serów, którą dzisiaj Ci polecam spróbować, jest coś genialnego naprawdę. Co to jeszcze z tych nowości mamy, to co wspominałem, ta Romana z guanciale, ja jestem wielkim fanatykiem tego, w ogóle ten wytopiony tłuszczyk, ten skwareczek taki z guanciale, razem z tym pecorino i pieprzem, który powstaje, coś pięknego, coś naprawdę wspaniałego, ja chyba już jestem głodny. Z tego calzone, panini, słuchaj, które tutaj też wprowadzamy, bułeczka tutaj pieczona na świeżo z ciasta od pizzy, potem wkładamy, nadziewamy. Jeszcze jedna obowiązkowo bardzo ciekawa kompozycja.
To jest jakby kompozycja naszych pracowników jeszcze z starego lokalu tutaj, którzy wtedy komponowali. Wiadomo, jak już pracujesz rok, półtorej w lokalu, wszystko się przejada. My tutaj jakby się nie ograniczamy, każdy może jeść co chce, komponować sobie co chce, jak tutaj pracuje. I to jest, słuchaj, diavola, pizza diavola to najbardziej klasyczna, tylko bez sosu pomidorowego. Dodatkowo jakby wzbogacona o trzy włoskie sery, czyli taleggio, gorgonzola i grana padano. Jakby pizza serowa z dodatkiem salami pikantnego. Wchodzi jak złoto, wchodzi jak bajka, naprawdę.
Z tego menu spróbuję trzech pizz, spróbuję jedno panino. Na pewno musi wjechać deser, no bo jak mogę nie zjeść tiramisu? Staram się zawsze zamawiać tiramisu, jeśli jest w karcie, a tutaj jeszcze jest pistacjowe. No zobaczymy. Jestem fanem klasyki, jestem fanem pistacji, czy to mi się dobrze połączy? Zamówiłem chyba trzy pizze, których u wujka Paolo rok temu nie jadłem. Dwie z nich są na pewno nowością, więc siłą rzeczy nie mogłem ich spróbować. Jedna będzie ostra. No i tak samo tego panino nie jadłem w Salumerii, ale też z tego względu, że tutaj te kanapki nie są w ciabatach, tylko są z ciasta na pizzę tutaj wypiekanego. Póki co mam domową lemoniadę pomarańczową i czekam na pierwszą pizzę. Pierwsza pizza już jest, jest to pizza nduja. Mam tutaj po pierwsze nduję, czyli rodzaj kiełbasy kalabryjskiej, pikantnej, która ma jednak taką konsystencję troszkę płynną, może nie płynną, ale taką do smarowania. Tutaj są takie kapki ndui co rusz. Jest czerwona cebula, są ostre papryczki, jest bazylia, no i oczywiście mozzarella oraz sos pomidorowy. Te dwie pozostałe pizze, które spróbuję, będą bez sosu pomidorowego, więc stwierdziłem, no trzeba spróbować jakąś wersję z sosem pomidorowym. Jest! Akurat w pierwszym kęsie miałem sporo ndui, także już mi łzy do oczu naleciały. To jest taka moja reakcja na pikantne rzeczy. Jest ogień, o to mi chodziło. I co mogę powiedzieć po pierwszym kawałku? Smaczne ciasto, jak to u wujka Paolo. Rok temu mi smakowało i teraz też mi smakuje. To ciasto na pewno posmakuje tym, dla których pizza neapolitańska jest zbyt lejąca. Jest ono bowiem bardziej chrupiące. Nie jest ono przy tym sztywne. Jak wezmę teraz ten kawałek do góry, no to opada. Muszę go sobie zrobić w ten sposób i tak można jeść. Ale gdyby to była taka tradycyjna pizza neapolitańska, no to raczej w ten sposób bym jej nie podniósł. Zobaczymy, jak to ciasto będzie wyglądało w przypadku pizzy bez sosu pomidorowego. Z sosem pomidorowym sprawdza się świetnie, a ta kompozycja naprawdę udana, zwłaszcza jeśli lubicie pizzę, która jest pikantna. Ja tym, co zostało, zaraz podzielę się z wujkiem. No i czekam na kolejną pizzę. Mówiłem, że będą trzy pizze, ale jednak będą cztery. Zamówiłem jeszcze jedną z sosem pomidorowym. Jest to pizza, o której wspominał wujek Paolo, czyli pizza romana. Ona jest tymi samymi albo podobnymi składnikami, co pizza na kawałki, którą jadłem w Salumerii Casa di Paolo i tam mi ona bardzo smakowała. Ona jest dość tłusta, bo jest z guanciale i ten tłuszczyk z guanciale wytapia się na pizzy. Poza tym jest mozzarella, sos pomidorowy, czerwona cebula, pieprz oraz pecorino romano. Wygląda ta pizza dobrze. Pachnie trochę pieprzem, ale też tym guanciale, które po wytopieniu tłuszczyku fajnie się tutaj na tej pizzy świeci.
Patrzcie, ile sera w ogóle. Dobrze się on tutaj ciągnie, bardzo ładnie. To guanciale na pizzy jest naprawdę świetne, bo ono z jednej strony jest chrupiące, ten tłuszcz się tutaj faktycznie wytapia, a tłuszcz jako nośnik smaku, te smaki, które na tej pizzy są, dość mocno podbija. Poza tym, że ta pizza jest trochę bardziej tłusta od poprzedniej, to też na pewno jest bardziej słona, bo samo guanciale jest po prostu słone. Pyszna pizza. Dobrze, że ją domówiłem, żałowałbym, gdybym jej nie wziął. Ciasto fajne, chrupiące, składniki na pizzę pierwsza klasa. Nie wiem, czy ta pizza z guanciale, czyli pizza romana, tak ona się nazywa w karcie, jest pizzą na pierwszy raz. Podkreślę to jeszcze raz, guanciale jest dość słone i dość tłuste, więc nie każdemu to przypasuje, ale jeśli jesteście tutaj po raz któryś, no to śmiało zamawiajcie, tego trzeba tutaj spróbować.
Z otwarciem lokalu, takiego już dużego, profesjonalnego, wielkiego, jest tyle pracy, jest tyle problemów i tyle zamieszania, że na razie, jeśli chodzi o otwieranie, to damy sobie spokój takich własnych lokali. Tutaj dopieścimy, dopilnujemy, zrobimy wszystko, będziemy tu siedzieć. Może w przyszłym roku wyklaruje się jakiś pomysł, ale generalnie spełniłem swoje marzenie. Mogę ugościć gości, tutaj fanów wszystkich na miejscu, mogą zjeść pizzę już nie w aucie, nie na chodniku, na krawężniku, w kartonie, tylko na miejscu. Jestem spełniony. Też jakby czuję, że nie musimy na siłę gonić po więcej. Jestem na dzień dzisiejszy bardzo szczęśliwy, bardzo zadowolony. Tak na razie chyba zostaniemy. Jestem 6 dni w tygodniu dla gości, 3 dni w tygodniu tylko pizzą zajmuję się ja, jeżeli chodzi o wypiek, a pozostałe 3 dni w tygodniu z Aleksem, którym tutaj widzieliście, dzielimy ten weekend pół na pół. Jakby zmieniamy się co chwilę, co parę minut, co 15-20 minut, tak żeby każdy mógł odpocząć, bo natężenie ruchu i pracy jest tak duże, że jedna osoba nie poradziłaby sobie być na piecu przez cały dzień i wypiekać te 10-11 godzin. No i jestem jednocześnie dla gości cały czas, czy przy piecu, czy na sali, ja to jestem dla naszych gości. Muszę to być, muszę to czuć, muszę widzieć tą pizzę, co wydajemy, co robimy, czy wszystko, żeby wszystko pilnować, żeby grało, tak jak właśnie to, co wcześniej wspominałem o sieci, nie? <laughs> Że na ten moment nie widzę jakby dobrego rozwiązania możliwości robienia sieci, bo po prostu ja się nie podzielę na tyle miast, żeby to dobrze skontrolować i zrobić.
Pizza numer 3 to pizza mortadella. Tutaj tą mortadelę włoską widać bardzo, bardzo wyraźnie, cienko krojona. Pod spodem jest mozzarella, na górze burrata, już taka rozciapciana. Nie jest to kulka burraty, tylko po prostu burrata rzucona tu i ówdzie. Do tego pokruszone pistacje, pesto pistacjowe. No i wygląda to całkiem nieźle, choć nie będę tutaj udawał, że nie widzę tego, czyli no mocno przyjarany rancik, którego już raczej jeść nie będę. Błędy się oczywiście zdarzają, ja się zabieram za pizzę. Dużo tutaj tego towaru na pizzy, sporo mortadeli, sporo też buraty, co mnie cieszy. Jest smacznie i dobrze się to ze sobą łączy, choć przede wszystkim czuć mortadelę. Ta burrata się gdzieniegdzie pojawia, dodaje trochę kremowości. No i pesto pistacjowe dba o ten pistacjowy posmaczek. Kawałki pistacji czasem po prostu chrupną. I tu właśnie chodzi bardziej o tę teksturę, o tą chrupkość niż o sam smak.
Co do chrupkości, no to przez to, że tutaj nie ma sosu pomidorowego, to to ciasto też jest bardziej sztywne i bardziej chrupkie właśnie. Tego towaru na pizzy jest sporo, a mimo to raczej z pizzy nic nie leci. Spośród tych trzech kompozycji, które dzisiaj tutaj jadłem, ta jest chyba najbardziej specyficzna, najmniej nadaje się do zjedzenia w całości. Lepiej ją sobie zamówić w takiej sytuacji, kiedy jesteśmy w dwie czy więcej osób, zamawiamy sobie różne pizze i po prostu się nimi wszystkimi dzielimy. Mógłbym na przykład zjeść pół takiej pizzy i pół pizzy z guanciale i byłoby idealnie.
Dobra, to co sobie zrobimy teraz, to jest bardzo smaczna i serowa taka niespodzianka. Taka nowość, czyli pizza nie 4 sery, a 7. Zrobimy ją bez sosu pomidorowego, po to, żeby jakby sos nie gryzł się z aromatem wszystkich serów, które damy. Jest ich wiele, jest ich sporo. Tam się przesiąkają przeróżne smaki, przenikają. Zaczynamy od pecorino romano, grana padano. Dajemy ten ser, staramy się troszeczkę, żeby on został lekko tutaj na rantach. Jest taki zapieczony krakersik czasami. Mozzarella. Mozzarella di bufala, zawsze odsączona na sitku, tak żeby pizza nie pływała, żeby ta solanka, mleczko takie nie było na pizzy, tylko odsączone. Gorgonzola bardziej dolce, nie pikante, młodsza, świeższa gorgonzola, żeby nie była tak ostra. Teraz jest jeden z moich ulubionych serów, taleggio. Taleggio, słuchaj, ciągamy z niego zawsze skórę, jakby no, odkrajamy, dajemy samo takie kremowe, aromatyczne wnętrze. I ostatni ser, scamorza. To po prostu, przyjacielu, nie może się nie udać, to nie może być niedobre, słuchaj. Okej, do pieca. Ja w tym piecu mam taką właśnie zawsze zasadę. W piecu opalanym drewnem obracaliśmy pizzę względem płomienia. A tutaj musieliśmy się przystosować, nauczyć, dlatego że każda pizza piecze się jakby od strony ścian. No i teraz dopiekamy sobie spodzik leciutko jeszcze jak trzeba. Ostatnie szlify. Ja zawsze lubię pizzę zatrzymać każdą jedną na chwilę, tak na 15-20 sekund przy samym wyjściu. Takim stand-by'u troszeczkę lekko chłodniejszym, tak żeby uzyskać jeszcze więcej tej chrupkości z ciasta. Idealnie tak jak trzeba właśnie, bez sosu pomidorowego.
Ale pachnie mocno serem.
Kroimy. No. Serowe marzenie, człowieku. To jest coś, jeżeli lubisz, kochasz sery, to jest idealna pizza dla ciebie. Ja tutaj radzę zawsze, jak jemy tą pizzę u wuja na miejscu, na gorąco, dać jej odpocząć 2, 3, 4 minutki. Jest tych serów troszkę, żeby one lekko się związały, nie spłynęły z tej pizzy, to będzie idealnie.
Ale ta pizza pachnie, słuchajcie, no coś niesamowitego. Przede wszystkim te pleśniowe nuty się przebijają od gorgonzoli oraz od taleggio. Ale to w zapachu, zobaczymy jak w smaku. Nigdy nie jadłem pizzy z 7 serów, z 4 owszem, wielokrotnie, z 3 także. Chyba zdarzyło się z 5, ale z 7? Ohohoho.
Rozgość się wygodnie, siadaj gdzieś. Masz miejsce czy koleżanka?
To jest, słuchajcie, serowa bomba. Tłuściutka, ale pyszna i fajnie, bo czuć te sery. Czuć te sery, w sensie to nie jest taka pojedyncza serowa papka, ale czuć, że te wszystkie sery tutaj zostały użyte. Mamy taką delikatną kremowość od mozzarelli di bufala, mamy słoność od pecorino romano, czuć też zadziorność i taleggio, i gorgonzoli. Mocna serowa bomba. Nie chcę wiedzieć, ile ta pizza ma tutaj kalorii, <laughs> bo na pewno mnóstwo. Pizza słona, tłuściutka, bardzo wyrazista, na bardzo smacznym cieście. Cały czas to jest to samo ciasto. Dobrze znosi też to ciasto Taką ilość sera. To też jest raczej taka pizza, wiecie, do podziału. Wątpię, żeby ktoś dał radę zjeść taki placek samodzielnie. No pewnie są tacy, ale jest to dość spore wyzwanie. W trójkę musicie przyjechać i zamówić 3 pizze i podzielić się po 2 kawałki każdej. Zamówcie pizzę 7 serów, zamówcie pizzę Romana, no i zamówcie mimozę. No mimoza jest pyszna. Dzisiaj już nie dam rady jej spróbować, ale jest to pizza na bazie włoskiej śmietany. Coś zupełnie innego, coś czego nie spróbujecie w żadnej innej pizzerii w Polsce. Jadłem ją rok temu na Topolowej w garażu u wujka Paolo. Była niesamowita, ale ta siedmioserowa kompozycja, a także ta pizza Romana, no to są też naprawdę bardzo wyjątkowe i naprawdę fantastyczne kompozycje. A ja obiecałem wam jeszcze panino oraz tiramisu. No i tej obietnicy zamierzam dotrzymać.
No, są zadowoleni, że mogą zjeść pizzę na miejscu. Że w końcu nie muszą natrafiać do kartonika. Niektórzy mieliśmy gości, którzy chcieli zjeść ją bezpośrednio prosto z pieca tam. Tam pamiętasz, były z tym takie lekkie problemy, bo nie było za bardzo miejsca, tam dwie beczki, jeden stolik. Mimo to też gościliśmy na miejscu. No a tutaj jednak jest zachowana ta chrupkość, to wszystko, ta świeżość tej pizzy wychodzi prosto z pieca, trafia na stół, nie ma tego zaparowania w kartonie.
Kończymy panino. A nie, nie kończymy, bo jeszcze przecież będzie deser. Zapomniałem. W każdym razie panino. Panino tutaj w Casa di Paolo jest przygotowywane na bazie ciasta od pizzy. W Salumerii, czyli w tych delikatesach, dalej jest to ciabatta. Wygląda to naprawdę dobrze. Tutaj akurat panino parma, czyli jest szynka dojrzewająca, jest parmezan, rukola, pomidorki koktajlowe oraz mascarpone. Moja ucieszona mina mówi naprawdę wszystko. Bardzo dobre panino. Fajne jest to ciasto od pizzy tutaj, słuchajcie. Ono jest lekko chrupiące, ale też trochę mięciutkie. Do tego ono jest ciepłe, ono jest na bieżąco tutaj przygotowywane. Jak ktoś zamawia kanapkę, no to jest przygotowywane takie ciasto pod panino właśnie. W środku są też bardzo dobre składniki, bo i ta szynka super taka, wiecie, słonawa, do tego fajne, soczyste pomidorki, no i mocno kremowe mascarpone. Pamiętajcie o tym, że to jest kanapka na zimno. Mimo tego, że to ciasto, w którym ta kanapka się znajduje, jest lekko ciepłe, no to składniki w środku są zimne. Tak to ma być. Tak to ma wyglądać. Jeśli chcecie coś na ciepło, zamawiacie pizzę. Jeśli chcecie coś bardziej na zimno, bierzecie panino. Mi chyba bardziej smakuje panino tutaj, właśnie w tym cieście od pizzy, niż to panino w ciabatach w Salumerii. W Salumerii dostaniecie jednak kanapki szybciej. Tutaj trzeba po prostu usiąść przy stoliku i poczekać. No i też jest tylko 6 różnych kompozycji, a tam to w zasadzie sami wybieracie sobie składniki, które mają znaleźć się w kanapce. Zresztą widzieliście to na filmie.
Ja powiem szczerze, wyznaję trochę taką filozofię, że już od 4 lat, odkąd miałem problemy finansowe, się zacząłem z nich wydobywać, to postanowiłem sobie o jednej rzeczy, że będę w życiu się zajmował tylko tym, na czym się znam. Znam się na robieniu pizzy, podejrzewam, że mi to trochę wychodzi. <laughs> Całkiem, całkiem staram się, wkładam w to całe serce. Ale nie znam się na przykład na zarządzaniu jakąś siecią, na tego typu rzeczach. A gdybyśmy wpuścili do tego obcych ludzi, którzy by mieli trochę inne poglądy na pewne rzeczy, Bardziej robienie pieniędzy, a mniej ich by interesowało centralnie, czyli to co najważniejsze, czyli ten smak, ta jakość, ta powtarzalność, to wszystko, to ja bym nie był wtedy szczęśliwy. Nie jest mi tak jakby do niczego potrzebne. Więc ja już jakby takiego wielkiego rozwoju nie zakładam. Tu jest nam dobrze, tu jest nam wspaniale, mamy i tak co robić. A sieć to jest przeogromne, przepotężne wyzwanie, na którym ja się nie znam i na którym wydaje mi się, że można polec też finalnie.
Na deser pistacjowe tiramisu. Jak widzicie, jest zielone, jest rzeczywiście pistacjowe, mięciutkie, bardzo kremowe, z delikatnie kawowym posmakiem. Poza mascarpone jest tutaj na pewno też jakaś kawa. Biszkopty muszą być tą kawą nasiąknięte. Ten krem jest rzeczywiście pistacjowy, ale nie jakoś bardzo mocno. Jest mocno kremowy, tak jak każdy krem na bazie mascarpone w tiramisu, ale w smaku nie jest to taka mocna pistacja jak na przykład w lodach pistacjowych, albo w takiej, nie wiem, nutelli pistacjowej, którą macie czasem w jakichś rogalikach albo innych słodkościach. Forma podania taka oldschoolowa, to jest takie tiramisu z blachy, nie w żadnym słoiczku, w żadnym kubeczku, w żadnej szklance, tylko po prostu blacha ciasta pocięta na kawałki, które potem wykładane są na talerze. Jak się tak wyjada sam krem, to ta intensywność pistacjowa troszkę wzrasta. Na pewno łagodzą ją biszkopty nasiąknięte kawą. Fajny deser.
Ja ze swojej strony chciałbym jeszcze bardzo pozdrowić i podziękować Twojej publice, Macieju. Jesteście fantastyczni, zawsze jak czytam komentarze, te wspierające, te pełnej dobrej takiej energii pozytywne. Bardzo, bardzo wszystkim dziękuję za obejrzenie i bardzo pozdrawiam.
Chciałbym Ci bardzo pogratulować stworzenia fajnej, rodzinnej też restauracji. Widziałem tu dzisiaj dużo rodzin z dziećmi, którzy przyjeżdżają pewnie w drodze nad morze albo w drodze z morza. Naprawdę wydaje mi się, że udało Ci się stworzyć restaurację, bo wcześniej robiłeś dobrą pizzę, miałeś fajne delikatesy, ale teraz faktycznie udało Ci się stworzyć naprawdę dobrze działającą restaurację, gdzie są też świetne desery, to tiramisu, naprawdę pysznie.
<laughs> No.
Także bardzo Ci dziękuję za poświęcony dzisiaj czas i mam nadzieję, że będzie Ci się wiodło coraz lepiej, tak jak do tej pory.
Dziękuję ślicznie za odwiedziny. Naprawdę bardzo miło zawsze Cię gościć i mam nadzieję, że kiedyś jeszcze będzie sposobność i okazja. Coś wymyślimy mega ciekawego, mega nowego. Jeszcze raz ponownie po raz czwarty. Zobaczymy się.
Oby tak dalej, dzięki.
Dzięki, wszystkiego dobrego. Pozdrawiamy.
No i co? Trzeba jeszcze podać ceny. Pizza Nduja 42 zł, pizza Romana 45 zł, pizza Mortadella 46 zł i jeszcze pizza 7 serów 49 zł. Do tego jeszcze panino Parma 40 zł i tiramisu 21 zł. Najtańsze pizze w karcie to oczywiście marinara oraz margherita, obie po 33 zł. Jest kilka pizz poniżej 40 zł, większość jest powyżej 40, nie ma pizzy powyżej 50 zł, pomijając pizzę, która nazywa się najdroższa pizza w Polsce i jest to pizza za, uwaga, 999 zł. Ona jest z kawiorem pięciogwiazdkowym, homarem, świeżą truflą, jadalnym złotem i na czarnym cieście. Jest ona jednak przygotowywana na specjalne zamówienie i trzeba minimum dwudniowe wyprzedzenie, żeby takiej pizzy spróbować. To wiecie, taki bajer pod viral, pod TikToka.
Zresztą jest w sekcji pizza TikTok, tak jak ta pizza 7 serów, której próbowałem i która <laughs> była naprawdę bardzo, bardzo smaczna. Podoba mi się tutaj w Casa di Paolo to, że są takie kompozycje, które są inne niż w wielu innych pizzeriach, a najważniejsze jest jednak to, że ta pizzeria, mimo że oczywiście korzysta z ogromnej popularności wujka Paolo, to przy tym po prostu broni się jakością, broni się wykonaniem, broni się samym smakiem. To nie jest też tak, że to wiecie, jest najlepsza pizzeria w Polsce i że w ogóle inne to do Casa di Paolo się nie umywają, bo to też nie jest prawdą. To jest po prostu dobra restauracja, która korzysta z dobrej jakości składników, no i to się ceni. Jak mieszkacie w Trójmieście, jak mieszkacie w Redzie oczywiście, czy jak jedziecie tędy nad morze, a przy tym macie ochotę na dobrą pizzę, no to warto tutaj zajechać i spróbować tego, co wujek Paolo wraz z dużą załogą tutaj na co dzień robi. Dzięki temu, że to jest już taka restauracja z prawdziwego zdarzenia, no to też nie ma tak długich kolejek tutaj, jak bywały właśnie wtedy, kiedy pizzeria była jednak w garażu. Stolików jest sporo, pizza raczej szybko się przygotowuje, więc nawet jeśli chwilę na ten stolik trzeba poczekać, no to raczej to jest kilka, ewentualnie kilkanaście minut, a nie na przykład 2 godziny oczekiwania na pizzę. Tyle ode mnie, dawajcie znać w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona pizza, z czym, w sensie z jakimi składnikami, a ja tymczasem się już żegnam. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!